Na słuchowisko zaprasza Chumbak. Chumbak, you must say plitu plitu to feel better.
Witajcie, dzielni słuchacze, oto kraina bez sensu. Miejsce, gdzie królowie rządzą tylko dlatego, że nikt inny nie chciał, smoki są na diecie bezglutenowej, a magowie mają bardziej absurdalne problemy niż brak zaklęć. Zapnijcie pasy, znaczy rzemienie, bo ruszamy na kolejną szaloną przygodę.
Przygody w krainie bez sensu.
Dawno, dawno temu w odległej krainie, gdzie każdy smok miał własnego doradcę PR, a rycerze musieli pisać blogi o swoich przygodach, żył sobie wielce zdezorientowany król. Nazywał się Władysław Nieogarnięty, rządził królestwem pomyłek, gdzie każdy dzień był gorszy od poprzedniego, ale nikogo to już nie dziwiło.
Ach, gdzie ja znowu położyłem koronę? Powinni zrobić jakąś aplikację, żeby ją namierzać. <laughs> Zresztą, co to za rządzenie? Smok zaatakował, czarodzieje strajkują, a do tego mój obiad się spalił. Dlaczego nikt nie może mi pomóc?
Wasza miłości, radzę, żebyśmy najpierw rozwiązali sprawę tego smoka. Ludzie się skarżą, że zionie ogniem o 3:00 nad ranem i zakłóca ich sen.
Cóż za bezczelność. Powinniśmy mu wysłać list, żeby powstrzymał swoje nocne napady ognistej furii. Ale czy smoki w ogóle czytają?
Nie, wasza miłość. Smoki mają słaby wzrok na bliskie odległości. Może raczej zaproponujmy dietę bezpieczną dla jego układu oddechowego. Mniej ognia, więcej zielonego jarmużu.
To genialne. Wyślijmy mu sałatkę z jarmużu. I może jakiś dip. No i koniecznie złotą łyżkę. W końcu to królewska sałatka.
Tymczasem na drugim końcu królestwa dzielna, choć nieco zagubiona drużyna bohaterów wyruszyła na misję, o której zapomnieli, zanim jeszcze zaczęli. W skład drużyny wchodził Sir Roland, przesadny elficka łuczniczka Wanda Leniwa i mag Konrad, niesamowicie nieprzydatny.
Drużyno, przysięgłem na mój miecz, że poprowadzę nas do wielkiego zwycięstwa, albo przynajmniej do najbliższego zamtuzu. Gdzie jest nasz cel?
Ach, ale jestem zmęczona.
Mieliśmy iść ratować księżniczkę, ale ja wolę najpierw drzemkę. Księżniczka raczej nie ucieknie, co nie?
Zresztą, kto potrzebuje księżniczek? Wolałbym się zająć swoimi badaniami nad miksturą. Może eliksir na wypadanie włosów. Albo coś bardziej epickiego. Mikstura na znalezienie zgubionych skarpetek?
Niech to smocze jajo! Mieliśmy wyruszyć na misję, a wy myślicie tylko o drzemkach i eliksirach. Gdzie wasz duch przygody? Gdzie honor?
Ach, chyba został w karczmie przy kolejnym kuflu piwa.
Reklama. Zmęczony życiem bohatera? Znudziły ci się ratowania księżniczek i walka z potworami? Złap chwilę dla siebie z nową usługą wakacje dla rycerzy. Tylko u nas wycieczka all inclusive na wyspę trolli, gdzie nikt cię nie będzie prosił o ratowanie kogokolwiek. Zarezerwuj już dziś i zyskaj darmową włócznię do dekoracji swojego domowego zamku.
Po reklamie!
Gdy nasi bohaterowie zastanawiali się, jak uniknąć jakiegokolwiek wysiłku, smok z pustyni nudów, pan Gwoździk Ognisty właśnie dostawał swoją dietetyczną przesyłkę.
Co to jest? Jarmuż? Ja tu palę wsie, zionę ogniem, a oni mi przysyłają sałatę? Co za obraza, czy oni myślą, że smoki są na diecie?
No tak, wasz wysokoogniasty smoku. Król mówi, że jarmuż jest zdrowy i pomoże na nadmiar ognia.
A, nadmiar ognia! Jestem smokiem! To jakby powiedzieć, że woda ma nadmiar mokrości. Wracam do swojej jamy, a król może sobie schować ten jarmuż, chyba że go podpalę.
Tymczasem w willi Koszmar, gdzieś w mieście hen za górami, stary i zmizerniały czarodziej Bubolin Świrus siedział pogrążony w myślach. Niewesołych zresztą.
O, witam. Nazywam się Maledicus Pendrak. I przyszedłem oznajmić, że jeśli nie wywiąże się pan z umowy danej ministrowi ciemności Runtargul Ranmanowi, to czeka pana kara. Ma pan czas do północy, a potem wezmę was w areszt, obywatelu.
I tak kończy się kolejny dzień w krainie bez sensu, gdzie nawet smoki mają problemy z dietą, rycerze zapominają, po co wyruszają na przygody, a magia... No cóż, magia czasem wcale nie pomaga. Dziękujemy za słuchanie. Pamiętajcie, w krainie bez sensu logika to tylko mit, a przygody... No cóż, one też nie zawsze mają sens. Do usłyszenia, śmiałkowie.
Koniec słuchowiska w krainie bez sensu. <clears throat> Muszę się napić piwa. Czekajcie. Dobra, do zobaczenia.